Chris Pratt i Rebecca Ferguson w nowym filmie sci-fi, trochę dystopia, trochę akcja pod tytułem Mercy. Czy będzie to bardziej Merci po francusku i będziemy dziękować twórcom, że taki piękny film powstał, czy, czy raczej będziemy błagać ich o miłosierdzie, żeby to się skończyło jak najszybciej. Sama oś fabularna filmu może i wydawać się na pierwszy rzut ucha i oka ciekawa. Akcja filmu dzieje się w jakiejś tam przyszłości, kiedy to nasz bohater, główny bohater grany przez Chrisa Pratta jest przywiązany do krzesła, a naprzeciwko niego pojawia się awatar sztucznej inteligencji, pani sędziny, która daje naszemu bohaterowi półtorej godziny na to, aby oczyścił się z zarzutu zabójstwa swojej żony. Czyli troszeczkę tak odwrotnie niż to zazwyczaj bywa, no bo raczej to ktoś musi winę udowodnić, a nie, że wiecie, <laughs> oskarżony swoją niewinność. I nasz bohater, jako że jest przykuty do krzesła, ale ma przed sobą tą sztuczną inteligencję, no to ma dostęp do wszystkiego, kamer, telefonów, może zadzwonić do kogo chce, może odtworzyć jakieś nagranie z tych ostatnich właśnie godzin, co tam się stało. No i on próbuje dojść do tego, jak to właśnie się stało, że ta żona zginęła, kto ją zabił najzwyczajniej w świecie, chociaż no on jest na początku e, głównym podejrzanym. I na początek plus. Plus jest taki, że ten film trwa półtorej godziny. W sensie to, że jest krótki, to jest jeden plus, ale drugi jest taki, że film właściwie dzieje się w czasie rzeczywistym, bo on trwa tak troszkę ponad półtorej godzinki, więc faktycznie nasz bohater tutaj budzi się, od razu zaczyna się ta akcja, nie ma, wiecie, jakichś wstępów długich i tak dalej. Później w trakcie trwania filmu jakieś tam rzeczy się naszemu bohaterowi przypominają, przez co my, my widzimy retrospekcję, ale to jest ciekawy zabieg i taki rzadko stosowany, że film właściwie toczy się w czasie rzeczywistym. I to mi się na początku bardzo podobało, bo mówię, kurczę, mówię, właśnie rzadko z tego twórcy korzystają, a to przecież jest fajny gimmick, który no, pozwala y, troszeczkę poczuć nam, jako widzom, tą presję y, właśnie czasu. Y, I y, tyle plusów. A nie, przepraszam, jeszcze pani Rebecca Ferguson bardzo dobrze wygląda w tym filmie i aktorką też jest dobrą, więc akurat jako ten awatar sztucznej inteligencji e, według mnie się sprawuje. To nie jest tak, że ona ma tutaj nie wiadomo co do grania, ale jest okej. No ale po drugiej stronie jest ten Chris Pratt. I ja jestem troszkę już zmęczony Chrisem Prattem. Ja kiedyś naprawdę lubiłem tego aktora, kiedy on się pojawił, był takim powiewem świeżości trochę w, powiedzmy, w kinie akcji, kiedy pojawił się w Guardians of the Galaxy, kiedy zmienił on swojo, swoją, wiecie, aparycję po chociażby serialu Parks and Recreations, tak? Gdzie grał.
i przeszedł troszeczkę w takiego aktora właśnie akcji, aniż typowo komediowego, ale nadal zachowując sobie ten urok komediowy, ten swój komediowy sznyt, to ja go lubiłem, ale gdzieś po prostu na przestrzeni ostatnich lat jest tak dużo produkcji z Chrisem Prattem, które nie wnoszą nic specjalnie i to jest właśnie niestety Mercy będzie kolejnym tego typu filmem. To jest takie... Chris Pratt niestety przestał się gdzieś rozwijać, moim zdaniem, i on jest zawsze tym Chrisem Prattem po prostu. Zawsze jest tym takim a la Star-Lordem, tak? E, pomimo tego, że niby gra w jakimś tam innym troszeczkę filmie, to zawsze ten Star-Lord gdzieś do niego e, się przykleił. Wcześniej do niego przykleiła się rola komediowa, jakiegoś takiego, wiecie, grubowatego trochę śmieszka, a teraz e, coś takiego. I trochę mi go szkoda pod takim względem, że naprawdę kibicowałem temu aktorowi. Oczywiście nie mówię, że to się nie wydarzy i że kiedyś jakiś tam przełom nie nastąpi, ale gdzieś takie te bite jego kolejne filmy są od sztancy i te role jego są takie właściwie takie same w każdym, w każdym filmie. I niestety tutaj, pomimo tego dramatu, no bo wiecie, ta żona umiera, no on tam niby płacze, on jest zaskoczony i tak dalej, ale jakoś w to nie wierzysz w to wszystko, a kiedy w to nie wierzysz, no to ci nie zależy na tym, czy mu się uda to udowodnić, czy nie, chociaż to wiesz, bo ten film jest do bólu przewidywalny. Ale jest jedna rzecz, która mnie tutaj zaskoczyła. No bo wiele mówi się o sztucznej inteligencji w obecnych czasach, zwłaszcza właśnie branża firmo- filmowa jest na to bardzo wyczulona, tak? Aktorzy są e, właściwie zastępowani jakimiś cyfrowymi dublerami, jakieś, wiecie, prawa do wizerunków i tak dalej. No dzieje się to, widać, że branża filmowa broni się rękoma i nogami, żeby tej sztucznej inteligencji e, jakoś tam e, po prostu się przeciwstawiać, żeby jej nie wpuszczać. Wiadomo, że to jest takie trochę odwlekanie tego wszystkiego, ale no mimo wszystko starają się jakoś to wszystko odepchnąć. Natomiast ten film mocno bazuje na takiej troszeczkę pokazaniu sympatii do tej sztucznej inteligencji, że wiecie, że to nie jest tylko i wyłącznie takie czarno-białe. Tam pod koniec to już w ogóle takie dyrdymały są gadane typu o, sztuczna inteligencja, ona e, myli się tak jak ludzie, w sumie to zaśpiewajmy razem Kumbaya i będzie dobrze, nie? E, <laughs> I się tak zastanawiałem, kurczę, w obecnych czasach jakieś studio filmowe zdecydowało się zrobić tego typu film ukazujący w ten sposób sztuczną inteligencję, e, właśnie przy tych obecnych nastrojach w Hollywood co do sztucznej inteligencji. I później sobie spojrzałem, a właściwie <laughs> przypomniałem sobie, jakie logo widziałem na początku tego filmu, czyli M G M, Metro Goldwyn Mayer, oczywiście ten lew ryczący, którego zna każdy, ale teraz to studio należy do firmy Amazon, jest to Amazon M G M Studio. No a Amazon, jak część z was wie, a jeżeli nie wie, to wam powiem, no mocno propsuje sztuczną inteligencję. Oczywiście dla pana Bezosa jest to bardzo lukratywne, żeby pchać kasę w tą sztuczną inteligencję i żeby tutaj ją mocno promować, więc no gdzieś te kropki mi się tutaj połączyły, nie? Więc jeżeli ktoś jest mega przeciwko sztucznej inteligencji w sztuce, w filmie, nie wiem, w obrazach, grafice i tak dalej, no to myślę, że od razu to załapie i myślę, że po prostu ten film go najzwyczajniej w świecie zacznie wkurwiać pod tym kątem, bo jest to, jest to bardzo nachalne w ogóle w tym filmie, to takie właśnie pokazywanie, że ta sztuczna inteligencja to wcale nie jest takie, tak, takie całe zło i tak dalej. Ale to powiedzmy jest jeden aspekt. Drugi aspekt to, tak jak mówiłem, przewidywalność tego filmu i taka troszeczkę głupota, no bo skoro ta sztuczna inteligencja jest w stanie rozkminić właściwie wszystko, ona jest przekonana na początku, że ten nasz główny bohater jest właśnie winny. On promował właśnie sztuczną inteligencję, promował to rozwiązanie, że to sztuczna inteligencja powinna być właściwie sędzią, katem, wiecie, takim <laughs> sędzią Dreddem, tylko w wersji cyfrowej, czyli tam od razu masz półtorej godziny, jak się nie wybronisz, to nara, idziesz do piachu yy, i, i nikt tam nie będzie cię, wiecie, trzymać w więzieniu, bo więzienia w tym świecie są przepełnione, jest w ogóle ogólny rozpierdol, więc od razu cię sztuczna inteligencja tam, wiecie, od góry do dołu cię przeanalizuje, masz półtorej godziny, żeby się wybronić, jak nie, to, to od razu po prostu yy, giniesz. Yy, I kiedy się tak człowiek zastanowi nad tym, że kurde, ta sztuczna inteligencja w sumie mogłaby zrobić to wszystko, co robi nasz bohater podczas tej, tych półtorej godziny, pewnie w jakieś, nie wiem, pięć minut, <laughs> pewnie nawet może i szybciej. I kiedy on dochodzi do jakiejś, dochodzimy do jakichś tam konkluzji, jakichś zwrotów, to my już, my już po pierwsze czujemy, wiemy, w którą stronę to pójdzie i niestety nie, nie dzieje się tutaj nic zaskakującego, że nagle mówimy, o kurde, to było dobre, tu mnie zaskoczyli. No nie, to idzie jak po sznurku. To jest taki film, który można sobie, wiecie, jednym okiem. Teraz jest ta cała dyskusja o tym, że Netflix każe w filmach pięć razy coś powtarzać, żeby widz się nie zgubił. I to jest właśnie tego typu film, gdzie powtarzane ci jest w kółko, tylko kiedy wiecie, no oglądacie w kinie, no to jednak się skupiacie, no nie siedzicie na telefonie. Netflix ma tą wymówkę, że ludzie podczas oglądania, wiecie, tam piorą, <laughs> robią, biorą prysznic i tak dalej, więc trzeba im przypomnieć. Tutaj no raczej tej wymówki nie ma, nie jest to film z, od razu na streaming, jest to film e, wprowadzony do kin, więc e, no jest to dziwna zagrywka i taka faktycznie, że człowiek się czuje, że kurde, no mają mnie za totalnego debila. No siedzę już w tym kinie, kupiłem ten bilet na te półtorej godziny seansu, a oni mnie tutaj traktują jak debila. W dodatku nie potrafią mnie specjalnie zaskoczyć, bo mi wszystko wykładają jak kawa na ławę i no nie ma tutaj żadnego pola nawet do tego, żeby po prostu kogoś zaskoczyć czymś. Dlatego dla filmu Mercy w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo na filmie Mercy można przyciąć komara.
Przyciąć komara, nie wiem, obrać ziemniaki, nie wiem, z psem się pobawić, z dziećmi się pobawić, możecie <laughs> i tak dalej, byle nie patrzyły one w telewizor. To jest taki film do oglądania jednym okiem podczas robienia czegokolwiek innego. Ani to niespecjalnie angażujące, ani niespecjalnie wciągające, no właśnie takie na zasadzie puszczenia. Nie jest to jakieś może takie, wiecie, totalne krapiszcze, ale no to jest taki, tak jak mówię, film, na który jest po prostu szkoda czasu tylko i wyłącznie się nawet na nim skupiać. I ktoś może powiedzieć, no kurde, no właśnie w ten sposób działa Netflix, nie powinno się tak robić. Tak, nie powinno się tak robić, ale to, to jest właśnie film, który powinien być na streamingu. To jest film, który powinien wyjść od razu, że wiecie, często na przykład film jakiś wychodzi tylko na streamingu, u nas go nie ma w kinach, zwłaszcza w Netflixie tak jest, nie? Że u nas w Polsce jakiś film, który fajnie by było zobaczyć na dużym ekranie, nie wiem, Frankenstein, nigdy u nas nie będzie puszczany w kinie, a coś takiego jest u nas puszczane w kinie i to jest właśnie ta <laughs> niesprawiedliwość troszeczkę. To powinien być film stricte na streaming i tamte dwie y, znane mordki, Rebecca Ferguson i Chris Pratt, one by ten film po prostu sprzedały, y, ludzie by z ciekawości dla tej dwójki aktorów by to y, odpalili najzwyczajniej w świecie. A tutaj Amazon stwierdził, a damy to, damy to y, do kina. Nie kumam, trochę strata czasu, e, tak naprawdę duża strata czasu. Jeżeli chcecie niby coś obejrzeć, ale macie tysiąc rzeczy do, do zrobienia, to jak wyjdzie na właśnie na Prime, czy, czy gdzie on tam wyjdzie, to wtedy sobie sprawdzić. To tyle. Dziękuję wam bardzo, moi drodzy. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę pod tym materiałem, no i subika. Dzięki wielkie, kłania się Ormando. Do następnego. Cześć. I odpowiedź na pierwsze pytanie, no raczej litość, litości. Chociaż półtorej godziny to trwa, to jakoś tam, zle, jakoś tam zlatuje.